No więc po pierwsze, piszę wiersze, po drugie, lubię, kiedy mam w czubie, po trzecie, nie wierzę kobiecie, po czwarte, gram w otwartą kartę, a w ogóle to bóle. Ale nie sądziłem, że Szamo, który mnie nominował do jakiejś idiotycznej akcji Splash, powiem tylko, chodzi o oblewanie wody i inicjator tej akcji właśnie się w Stanach utopił, w związku z czym po prostu za dużo tej wody <laughs> nagle przyjął. Otóż Szamo zapowiada się od 3 lat, że wpadnie do mnie tutaj do ogródka. No tak żyją dziennikarze mniej więcej jak ja, sportowi, ale tylko nieliczni. Więc Szamo się zapowiada od 3 lat z mega łychą, a niestety przyszedł <laughs> z miednicą pełną wody. Mówiąc szczerze, jest to różnica. Mianowicie Jezus zamieniał wodę w wino, a Szamo zamienił whisky w wodę. Mówiąc szczerze, jest to Jezus Arebur, czyli Jezus odwrotny, kompletnie porąbany, jak zresztą to bramkarz, który wprawdzie nie zasłynął ani z Dudek Dance, ani z pajacyków Boruca, tylko z łysej glacy, w której, jak wiadomo, widać brak szarych komórek. No ale zabawa to zabawa. Jeżeli cel jest szczytny, to nawet potrafię zrobić z siebie idiotę, co przychodzi mi bez najmniejszego trudu, ponieważ mam sobie coś z bramkarza. Tak mi się zresztą wydaje. Chciałbym być bramkarzem w nocnym klubie, przynajmniej bym trochę na prochach zarobił i być może na jakiejś lewej gorzałce. Więc tak, mam powiedzieć, kogo bym nominował. No więc przede wszystkim swojego serdecznego przyjaciela od ćwierć wieku, Jarka Kołakowskiego, który uważał się zawsze za super macho. Chciałbym, <laughs> żeby tę super maczowość, że tak powiem, potwierdził nie tylko w tym, że potrafi na piłce zarobić, bo na tym to ja też potrafię zarobić i to od lat już 50. Ale nie bez przyjemności, że tak się wyrażę. To po pierwsze. Po drugie, chciałbym Łukasza Surmę, który właśnie pobił rekord najwięcej występów w dziejach w Ekstraklasie. Wprawdzie reforma ligi chyba pod niego była robiona, żeby mógł tych meczy więcej nabić. Jakby liga na przykład miała 500 kolejek, to myślę, że ja też przy dobrych układach z Kołakowskim i z trenerem też mógłbym ten rekord starać się szurnąć tak na biegu. A po trzecie, tak myślę, kogo takiego najbardziej, ponieważ jesteśmy w Piasecznie, to jakiegoś może najlepszego sportowca z Piaseczna, mistrza świata w zawodowym boksie, czyli Diablo Włodarczyka, mojego serdecznego kolegę. Raz stoczyliśmy walkę na imieninach jego taty i zakończyła się remisem, <laughs> czyli Czakajew 6 razy na deski, a pan Paweł 6 razy podnosił. Mówiąc szczerze, z szacunkiem dla wszystkich tych trzech ludzi, są to ludzie niezwykli i wydaje mi się, że na taką nominację zasługują. Spasiba wam большое, trzeba się uczyć języka nowych panów.
Jedziemy.
Gdzie wy byście mieli lepiej? Kurwa, ja już nie żyję.
Z przyjemnością.
O Jezu, ale myślałem, że będzie kurwa lepiej. Nie, nie było tak strasznie, wiesz, bo...
Dobra.
Mam nadzieję, że przemówienie warte było waszego czasu.